Zapraszamy dziś Państwa na Al Bayt Stadium, gdzie już za chwilę padnie gwizdek rozpoczynający mecz. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Zapraszamy na 1/8 finału tych Mistrzostw Świata. Reprezentacja Polski zmierzy się z Francją.
1/8 finału to już nie przelewki. 16 zespołów i każdy z aspiracjami, każdy planuje grę w ćwierćfinale, ale tu wygra tylko jedna z tych drużyn i za 90 minut powinno być wiadomo, która.
Reprezentacja Francji zaczyna mecz, a my życzymy Państwu i sobie dobrego widowiska. A oto
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Krychowiak. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość. Zrobiło się teraz groźnie.
Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu.
Spójrzmy raz jeszcze, jaką świetną robotę wykonał tutaj Lewandowski. Minął swojego obrońcę i znakomicie dograł piłkę. A Lewandowski nic sobie nie robił z przeszkadzającego mu rywala, wykorzystał swoje warunki fizyczne i pokonał bramkarza.
No to mamy 1-0.
Lewandowski.
Polacy mogą teraz uderzyć skrzydłem. Jest tam miejsce. Strata piłki. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Mbappé! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Piłkarze ponownie ustawiają się w polu karnym. Kolejny korner.
Tym razem szybkie rozegranie. Blokuje ten strzał, dobre zachowanie. I będzie kolejna okazja, korner. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Strzela Dembele! Wyręczył teraz bramkarza. Co za interwencja! I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
W ostatnim kwadransie daje się odczuć wyraźną dominację Francuzów. Naciskają, próbują, coś z tego może być. Ale mimo sporej przewagi czy wręcz dominacji nadal nie mamy zmiany wyniku, a do remisu potrzebują jednego trafienia.
Podanie do Zielińskiego. Wrzutka w szesnastkę. To dośrodkowanie mogło tu namieszać, ale obrona czuwa. Udanie neutralizuje akcję w zarodku. Próba odbioru w ataku. Łatwa strata, szkoda. Kamil Glik. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Jest za linią obrony, uwaga! Czy przerzuci bramkarza? Pierwsza połowa meczu na stadionie Al Bayt dobiegła końca. Druga odsłona spotkania rozpoczęta. Biało-czerwoni z jednobramkowym prowadzeniem po pierwszej połowie. I tracą teraz posiadanie piłki. No i odjechał teraz z piłką. Tak, jest bramka! Francja odrabia straty, a to po prostu oznacza, że tu jeszcze będzie ciekawie.
Popatrzmy na to ponownie. Kylian Mbappé nic nie robił sobie z asysty obrońcy. A Mbappé w takich sytuacjach imponuje wykończeniem. Wspaniale się odnalazł i uderzył nie do obrony. Ręce same składają się do bramki.
Lewandowski. Dobra decyzja, udane przejście. Tak jest! Odzyskują prowadzenie!
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Takie dogrania to to, co Robert Lewandowski lubi najbardziej. Pewnie zamienił to podanie na gola. Warto przy tym popatrzeć, z jaką prędkością leciała futbolówka. To było nie do obrony.
Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. To powinien być gol! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Na 11 metr z rogu. Świetnie teraz w obronie, wyczekali rywala, znów są przy piłce. Teraz będzie niebezpiecznie! I mamy szybko kolejne trafienie! Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
W tej bramce, którą teraz wspólnie oglądamy na powtórce, podoba się zwłaszcza ta siła wykończenia, którą strzał na pewno posiadał. Zupełnie jakby miał rozerwać siatkę.
Mamy więc 3-1. Olivier Giroud. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. Olivier Giroud. A teraz już z piłką Antoine Griezmann. Dobre teraz zachowanie między słupkami. W drużynie francuskiej mamy teraz zmianę. Mocno wykonał ten rzut rożny Griezmann. I już nic z tego rożnego nie będzie. Gwizdek, dobra decyzja sędziowska teraz, bez pośpiechu, tak żeby najpierw zobaczyć, czy z tej akcji coś będzie mimo faulu. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby
Uwaga, wychodzi sam na sam. Tu wciąż jest groźnie. Ale teraz zamieszanie, słupek, czy ktoś dobije? Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
Wciąż muszą uważać. Tak! Bramka! No ale to było nieuniknione. To była formalność.
Jeszcze raz widzimy, jak doszło do sytuacji, po której padła bramka. Ewidentny błąd, zabrakło koncentracji i trzeźwej oceny sytuacji. Wystarczyło wybić w aut.
Bardzo jednostronne to spotkanie. Nie spodziewałem się tego. Można się co najwyżej zastanawiać, ile im jeszcze goli strzelą. Została jeszcze... Tak jest! Ten gwizdek oznacza, że Polacy mogą unieść ręce w geście triumfu. Wygrywamy! Możemy zacząć myśleć o kolejnym etapie rozgrywek.
Awans po niezwykle udanym spotkaniu. Bez dwóch zdań zespół okazał się dzisiaj lepszy i zasłużył na to zwycięstwo. Jeśli ktoś ma wątpliwości, wystarczy rzut oka na tablicę wyników.